Witajcie kochani, chciałbym dzisiaj porozmawiać o grzechu śmiertelnym. Co to jest, skąd się wziął i tak dalej. Postaram się krótko. Więc wielu ludzi mm, uważa, że istnieje grzech śmiertelny w znaczeniu, że pójdziesz do piekła poprzez jakiś grzech, poprzez jakiś grzech, nawet jeśli jesteś dzieckiem Boga. O tym chcę tutaj mówić, czyli że zgrzeszysz w taki sposób jako dziecko Boże, że Bóg za ten grzech poniesiesz śmierć duchową, czyli pójdziesz do piekła. I dlatego wielu ludzi boi się ryzykować w Bogu, ryzykować w ogóle w życiu, bo um, boją się, że pójdą do piekła za jakiś grzech. Na czym się oparli? Pierwszy list Jana pięć szesnaście. Jeśli ktoś widzi swojego brata, który popełnia grzech nie na śmierć, niech się modli. A jeśli Bóg da mu życie, to jest tym, który popełniają grzech nie na śmierć. Jest grzech na śmierć. Nie mówię o tym, aby ktoś się o taki modlił. Za to, tak? Wszelka niesprawiedliwość jest grzechem, jest jednak grzech nie na śmierć. Więc widzimy tutaj, że w pierwszym liście Jana Jan mówi, że jest grzech nie na śmierć i jest grzech na śmierć. I on tutaj zasadę nam taką daje, że jeżeli ktoś grzeszy śmiertelnie, o takiego już się nie módl. I teraz dobra, i, no i ludzie to interpretują, że pójdziesz do piekła. No ale tu nie ma napisane dokładnie, jaki to jest grzech. I tu nie ma napisane, że pójdziesz do piekła. Tu jest napisane grzech na śmierć. I teraz zobaczmy sobie pierwszy list do Koryntian, rozdział piąty. I jest tam napisane tak. Słyszy się powszechnie między wami o nierządzie. I to takim nierządzie, którego się nie wspomina nawet wśród pogan, że ktoś ma żonę swego ojca. A wy wzbiliście się w pychę, zamiast tak się smucić, aby został usunięty spośród was ten, kto się dopuścił tego czynu. Ja bowiem nieobecny ciałem, lecz obecny duchem, już jakbym był obecny, osądziłem. Powiedz osądziłem, osądziłem. Nie osądzaj, nie osądzaj. Nie osądzaj, że ktoś pójdzie do piekła, ale Paweł już osądził tego, który to uczynił, żeby go usunąć ze wspólnoty. To jest osąd. W imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa, gdy się zgromadzacie, wy i mój duch z mocą naszego Pana Jezusa Chrystusa, wydajcie. I słuchaj, to jest bardzo ważne. Teraz chciałbym, żebyś się naprawdę przysłuchał temu, co będę mówił. Wydajcie takiemu szatanowi po tym zgrzeszeniu na zatracenie śmierć ciała. Powiedz ciała. Żeby duch był zbawiony w dzień sądu. <laughs> Alleluja. Duch zbawiony. Słuchaj, jeszcze raz, powiedz duch zbawiony.
Duch zbawiony w dzień sądu. Tutaj był gościu, który robi nierząd, czyli cudzołóstwo, takie jakie nawet poganie, czyli świat, czyli ludzie bez Boga nie robią. I jeszcze on nie chce z tego spokutować, czyli tutaj podważa nawet list do Hebrajczyków tą interpretację, którą ludzie mówią, że jeśli ktoś nie chce pokutować, to krzyżuje podwójnie Chrystusa. Czyli on tutaj zrobił to wszystko. On wedle nich ukrzyżował podwójnie Jezusa. Wedle tej interpretacji, bo ja wiem, co tam Paweł napisał, ale wedle interpretacji, że idziesz do piekła. Tam nie ma tak napisane, że idziesz do piekła. Jest napisane, że grzeszysz śmiertelnie. Czy istnieje grzech śmiertelny? Tak. Ale co to jest grzech śmiertelny? Tu jest klucz. Na zatracenie ciała, żeby duch był zbawiony. Ten człowiek tutaj zgrzeszył śmiertelnie. Bo na śmierć ciała, Paweł powiedział, wyrzućcie go. Co to znaczy? To znaczy, że istnieje, istnieje taki błąd, i za który już się nie masz modlić o człowieka, o jego nawrócenie. On sam musi zdecydować, jeśli zechce. I ten człowiek poniesie śmierć fizyczną, ale nie pójdzie do piekła. Czyli na przykład rak go dopadnie, wypadek samochodowy, coś się stanie, umrze przedwcześnie, zawał serca ma, to jest grzech śmiertelny. Czyli grzech śmiertelny to nie jest tak, że Bóg teraz razi cię śmiercią. To jest to, że ten grzech wywołuje taki rezonans jakby, że on przywołuje do twojego życia śmierć, czyli jakąś chorobę śmiertelną, jakieś zjawisko śmiertelne. Ale jeśli jesteś dzieckiem Boga, to nawet to od miłości Bożej cię nie odłączy. Nawet grzech śmiertelny nie odłączy cię zatem od miłości Bożej, która jest rozlana w Chrystusie Jezusie. Czyli nie istnieje grzech, który by odłączył dziecko Boga od Boga, ponieważ dziecko Boga jest sklejone z Bogiem. Nawet ten nierządnik, który nie chciał się opamiętać. Paweł powiedział, duch będzie zbawiony w dzień sądu. Ale o takiego się nie módl, Jan powiedział. Czyli nie, nie ogłaszaj nad nim różnych rzeczy, pozwól, niech se idzie sam, w ogóle zostaw typa, niech se robi co chce. I taki człowiek, jeśli się nie opamięta, przyciąga do swojego życia śmierć fizyczną. Śmierć fizyczną, nie śmierć na potępienie ducha, ponieważ narodził się na nowo i będzie zbawiony jego duch. Alleluja. Więc nie bójcie się, przyjaciele. Po co te poselstwo? Nie bój się ryzykować dla Pana. Jeśli jesteś zbawiony, jeśli jesteś człowiekiem nowonarodzonym, idź odważnie. Idź za marzeniami. Nie bój się, że gdzieś zgrzeszysz, zbluźnisz przeciwko Duchowi Świętemu. Nie da się tych rzeczy zrobić. O grzechu przeciwko Duchowi Świętemu powiem kiedy indziej, ale to jest mniej więcej Ten sam koncept. Więc pamiętaj, przyjacielu, nie można tak się pomylić, żeby trafić do piekła, jeśli oddałeś życie Jezusowi. To jest cudowna wiadomość, ponieważ jeśli jesteś dzieckiem Boga, masz zaklepane niebo na sto procent, dlatego Paweł powiedział, załóżcie hełm zbawienia. Musisz założyć hełm zbawienia, czyli musisz uwierzyć w to, że jesteś zbawiony. Musisz w to uwierzyć. Jeśli w to uwierzyłeś, czyń sobie odważne rzeczy w imieniu Jezusa Chrystusa. Żyj! Uwalniaj zniewolonych, wypędzaj demony, czyń się, uszczęśliwiaj siebie, bo będziesz wtedy uszczęśliwiał innych. I nie bój się, trzutko, nie bój się, że jakikolwiek grzech oddzieli cię od miłości Jezusa. Bo napisano, nawet jeśli byś zgrzeszył śmiertelnie, przyciągniesz do swojego życia co najwyżej chorobę, która cię dojedzie. <laughs> No tak. Albo zjawisko jakieś, które cię dojedzie, bo jest konsekwencja, jest, ale ziemska. I tak pójdziesz do nieba. Amen.